One evening, after a slow day, I was sitting alone at Salieri's and just drinking. Luigi came over to me and asked me if I wouldn't do him a favor.
Hey, Tommy. You know my daughter, right?
Yeah, Luigi. Nice girl. You must be proud.
Thanks, Tommy. She sometimes helps out here behind the bar. Thing is, I don't want her to walk home alone tonight. Only yesterday, some stupid punks gave us some problems. You know, with all that dirty talk and all that. You know, I am worried about the girl, so I thought that maybe you could see her home. It's not far away. You're a gentleman and you have a lot of respect in this neighborhood. Those punks wouldn't try anything with you around.
No problem, Luigi. It'll be a walk in the park.
Oh, Tom, you cannot imagine how grateful I am. Damn, I was worried. No one knows who these guys are. Come in for lunch tomorrow and I'll do something special. Sarah, come over here. Sarah, this is Tommy. He'll take you home and make sure those punks don't bother you anymore.
Hello.
Hello, thanks a lot. It won't take you long. I don't live very far from here. Let me get my coat and then we can go.
Okay, I'll wait for you outside.
Heju, <laughs> tutaj Kamunabu, a tu już się ładuje kolejna misja. Mafii.
It's really nice of you to be doing this. Those clowns were really strange. I was really nervous.
No problem. Paulie and I'll deal with those troublemakers later.
O, przed chwilą mi się kamera zblokowała i nie mogłem ruszyć, to myślałem, że myszka mi znowu padła.
So you also work for Mr. Salieri, don't you? He's a nice man. He's always a lot of fun.
Yeah, I work for him sometimes. But we usually ain't laughing and having fun.
So what do you actually do?
I usually just chauffeur the Don around. Even though he occasionally surprises me. Like when he wanted me to drive in the race.
Yeah, I saw that. You drove really well.
I was just real lucky.
You're so modest. It had to be more than luck to beat those guys.
Well, I used to drive a taxi, and the only real racing I've ever done was the night before.
There you go. You see, you got talent.
You might be right. Anyway, it wasn't too pretty. I don't like being in the spotlight.
Dobra, lecimy, lecimy. Strasznie dużo gadają. Za chwilę będziemy się okładać, żeby ich tylko nie trafić przez przypadek.
Hey, looky here. Who's the cute pair?
There they are.
What's up? You were alone last night, darling, and tonight you have a boyfriend.
Boys, I think it would be better if you just go away and not make any problems.
I think the only one here with a problem is you, Chief.
If I were in your shoes, I'd leave right now. You never know what might happen.
We'll see, lover boy.
Wow. Mam założony kastet?
Help! Help! We're being attacked!
O, a, biją, noże mają.
Uciekaj trochę. Dawaj, dawaj. Prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, lewy, prawy, prawy, prawy.
Everybody here.
Dawaj, ciśnij. O. No dawaj, dawaj.
He's here.
No chłopie, co tak słabo bijesz? Dawaj, dawaj, dawaj. No wal. Jak gołota.
Come here, we have a problem.
Jak Adamiak. Jak Adamiakowa. Dobra, leży. Co tu mamy? Mamy coś ciekawego? Nie. Biegnij szybko. Gdzie mamy teraz iść? Tutaj chyba nie. Szybko musimy znaleźć laskę. Dobra. Tutaj jesteś? Miejmy nadzieję, że tak. Nie chcę się długo szukać.
Nice dress, sweetie. What you got under it?
Don't you want to take a real man and not some pimp hustler?
Dawaj! Jeden hit wystarczył, żeby uciekł.
Oh, God!
Dobra. Jesteśmy szybsi niż baseball. O, ale on mocniej bije. Dobra, zamknij się już, słyszałem. Nie lepiej mieć chłopaka z mafii? E? E? E. Dobra. Pogadaj coś w tym rodzaju. Sorry. No! No już. No co mam teraz zrobić?
Oh, thank you.
Boż.
If you hadn't been there, I don't know what would have happened.
That's okay, Sarah. Anytime.
I was really scared, Tom. Are you okay? Come on, we're almost home. I'll take a look at you there.
Och. Ja przez chwilę nie wiedziałem, co zrobić. Naciskałem przycisk akcji, czyli ten, co otwiera drzwi i tak dalej, żeby z nią pogadać. A tu nagle zacząłem ją okładać. To było troszkę przykre. <laughs> Co oni robią?
We're all gonna die!
Umieraj, Pipo. Gdzie jesteś? Zgubiłem dziewczynę. Naprawdę? Naprawdę? Skręcaj. Boże święty. Czemu nie mogę tego podnieść? O. F. Od kiedy F to jest uderzenie? F to jest podnoszenie, no. Przecież może E to jest podnoszenie. O. Widzicie, jednak to było E, a nie F. Jeszcze raz skręcisz, połamię ci nogi! Boże, ile można? Tam i z powrotem, tam i z powrotem, tam i z powrotem. No nie mam całego dnia na kręcanie odcinka, tak? Ja wiem, że to jest twoja przyszła żona, tak? Ale ją za chwilę zabiję. Rusz się. Nie, teraz się zdenerwowałem, naprawdę. No ile można? Idziemy, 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 nagle skręca tam i z powrotem, tam i z powrotem. Jak teraz skręcisz, zabiję. No.
<laughs> Tak będę szedł za tobą. Nie próbuj skręcać nawet. Chyba może odmachnę, bo jedno uderzenie takim kijem zabija. No pędź, pędź, lalunia. Dawaj, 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 dawaj! No.
I live alone right next door to Pop. My mother left us not long after I was born. So, you work with Paulie too? He's really funny.
Yeah, he's real funny. I always say that he could have been an actor.
Sometimes he acts real strange. It's really creepy. I don't know how a person can change mood so suddenly. He must have been through a lot in his life.
<laughs> Yeah, he's been around the block a few times. He grew up on the streets and everything rubbed off on him. Maybe that's why he behaves kind of rough to strangers. He's real grateful to Don Salieri. Who knows what would have happened if he hadn't taken him under his wing.
Yeah, Mr. Salieri even helped out my dad a lot. He's almost like a grandfather to me.
Yeah, Don Salieri's a good guy.
Nie, jest dobrym gejem. <laughs> Boże. No już niedaleko. Nie wiem. Bo chcę tutaj... Nie! Nie próbuj nawet! Boże! Święty. Żeby nie móc ominąć kosza, przesunę cię za chwilę tam. Skręcaj. Skręcaj ty! No. Nie próbuj zawracać. Boż, nareszcie. Otwieraj te drzwi.
Okay, here we are. Come inside.
No już tu jestem. A, wyprzedzam twoje myśli. Za chwilę wcisnę ci ten kij, wiesz gdzie. <laughs> Kij mi zniknął, to jest nie fair.
So, this is my kingdom. Come in and take a load off. I'll have a look at your wounds.
This is quite a kingdom.
Roll up your sleeves, sir. Help is at hand. Well, let's have a look. Doesn't look too serious.
Yeah, that's true. They looked a lot worse than they are.
Hold on a second. I'll clean it.
<laughs> O Boże.
There you go. It didn't even hurt.
Thank you.
It's me who should be thanking you.
Ta jakość HD.
Would you care for a drink, Tom?
Well, I could use a little whiskey, if you got it.
Sure thing.
<laughs> No i dupa, no i do niczego nie doszło.
This evening's getting interesting.
A może jednak.
Here you go, hero. So, do you swing? Do you like dancing, music?
What?
I have a gramophone.
Wow, a ja mam radio.
Yeah, I like music.
Are Salieri's men tough with everyone?
We try to be gentle with people sometimes.
Some of you, maybe.
But only a few.
And are you one of Salieri's tough guys?
Only sometimes.
Well, I think you're a very good bad man.
Oh, sometimes I'm even a very bad good man.
Odgryzła mi nos! Boże, ten odcinek będzie plus 18. Co oni w ogóle wyprawiają? Nie, nie! Nie rób tego! Będzie dziecko! Nie! Uff, za późno. Przesrałeś, koleżko. Masz zrąbane życie.
Sarah was an angel. I had a lot of girls before that, but that was something different. Very different. It was clear to me that if I was going to spend the rest of my life with someone, it would be with her.
Nawet cycka nie pokazała. Szkoda.
The very next day I told Salieri what happened with the punks. The gang of hoodlums had set up residence in his territory, causing trouble and scaring good people. Don Salieri was not pleased.
What? In my territory? The nerve! And on top of that, they attacked defenseless women. Did anything happen to Sarah, Tommy?
No, boss, she's okay. I took care of it.
Good. Why the hell didn't Luigi say something? We could have taken care of this immediately. I won't stand for those chicken shits attacking people in my territory. Who do they think they are? They pay me for protection, so we've got to get these punks and put them where they belong.
Me and Tom will fix it. Do those bastards think this is freaking Luna Park or something? I'll rip them apart with my own hands.
Paulie, Paulie, take it easy. Nobody's killing anybody, get it? I want you to teach them a lesson. Break every bone in their bodies and leave them laying in a pool of their own blood. Make sure those bastards need wheelchairs. Little kids will laugh at their busted faces. Let everybody see what happens when somebody trashes my territory.
Sounds interesting, boss.
That ain't a bad idea at all.
We'll need to find out where they're located. Big Biff might know something. He's always standing around in Chinatown. Go find him and ask him.
No problem, boss.
<laughs> O Boże. Salieri to jest sadysta. Boże święty. Nie zabijajcie ich, połamcie im wszystkie kości, niech jeżdżą na wózkach. Mam jakieś autko? Boże, tym... Nie, tym nie jedziemy, jedziemy tym. Dawaj. Wsiadasz czy nie? Mam nadzieję, że chociaż będzie można jechać tym samochodem. Czy będzie trzeba wziąć jakiś inny?
I can't go out empty-handed.
Come on, let's go. We ain't got all day.
O Boż. Czyli... Wsiadasz czy nie wsiadasz? Aha, zapomniałem. Dobra. Sorry. Mój błąd. Lecimy jeszcze do niego po broń. Przyda się coś. Ja otworzę, ja otworzę, ja otworzę, ja gadam, ja pierwszy, ja gadam, ja.
Salute, boys. So, what'll it be today?
We gotta give a few clowns a good beating, Vinny.
The best bet will be these superb bats. This one here's autographed by one of the MVPs of the league.
Wow, I can't believe it. Is this really his?
Well, to tell you the truth, it ain't. But if you're smashing someone in the face with it, they certainly won't question you.
O Boże.
We'll need some heaters, too. You never know.
My words exactly. I've got these Colt 1911s. Great automatics.
Thanks, Vinny.
Dobra. Lecim na Szczecin. Hopa! Hopa! No, ja chcę skoczyć! Hopa! No nie mogę skoczyć nawet. Dawaj, teraz wbijamy do samochodu. Tym jedziemy. Dawaj. Nie! O, już się bałem, że będziemy musieli jechać jakimś gruchotem. To by było straszne. Rozjedziemy cię, rozjedziemy go!
Out of the way!
I... No, w takim momencie naprawdę zero krwi, zero trupów na razie. Już nie wiem ile minut, może 7, 8, 10 minut i zero krwi. Naprawdę?
Mam nadzieję, że znowu nie będzie praw autorskich dotyczących muzyki. Ostatnio się takie zrobiły, no niestety, nie wiem czemu. Ta muzyka z Mafii pewnie jest jakąś, no, nie powiem, że nieznaną, tylko jakąś bardziej taką Nie! Boż. Taką jakąś bardziej popularną po prostu. I nie można jej wykorzystywać, dlatego też nie wiem, czy będę wyłączał tą muzykę, czy ją zostawię. Chciałbym ją zostawić, bo dodaje tego efektu. No ale cóż, jak się nie będzie dało, to po prostu zrezygnujemy z tego. <laughs> Jakie fajne.
Howdy, partners. How's tricks?
Hey there, you fat bastard. We need a little piece of information.
What's going on?
A gang of jokers have set themselves up in our territory, and they're giving people a bad time. They messed with Luigi's daughter, and if it wasn't for Tom here, who knows what they would have done to her. We need to know where they meet, so we can deliver them a message from Don Salieri.
You came to the right place, Paulie. I know what's going on. A few people have already had problems with them, and they told me meet at the old service station near the Terranova Bridge. It's a little ways from here. You can get there through a sort of side door across the yard. Send them my regards, Paulie.
Thanks, Biff. I owe you one.
Dobra.
We gotta go.
Sure. Take it easy, boys.
Ale daleko. Nie wiem, czy w ogóle cały odcinek nie zajmie nam dojazdu tam. By było straszne. Tylko jechać. Dobra, bądźmy ostrożni. Nie mamy daleko, to nie chcę nikogo przejechać, żeby mieć problemy znowu jakieś. Dobra, tutaj nie widzę jakoś radiowozów, dlatego możemy troszeczkę przyspieszyć. Ale i tak, został nam tylko jeden zakręt, więc szarżować raczej nie będziemy. Nie ma jak. No możemy zadriftować. Widzieliście ten ostry zakręt? Naucz się po pasach chodzić, tak? A nie. Dobra, styknie tego. Albo chociaż jeszcze kawałek. Niech będzie.
I think this is the place.
Skąd jest ta muzyka?
Let's do it. And remember, Tom, no shooting.
This is... A, za późno.
Hey, pal. Don Salieri sends his regards.
Go ahead. I'd really love to hear it.
Biegnij!
Everybody here!
Poli, przeżyj to! No, traf, raz tylko. No kurde, mol! Bo będziemy godzinę to robili. Ja chcę cię raz trafić tylko. Dobra, lecimy dalej. Nie było aż tak źle. No Poli, nie biegnij tak. Jesteś ciotą i cię pobiją. No Boże, nie.
I'll break your face!
Umrzesz. Umrzesz. Umrę. Teraz ja umrę. Boże, wszyscy umrą. Tak, nadsuwa się pod kij. No przecież! No właź pod ten kij! Co cię mama nie uczyła, że jak ktoś bije kijem baseballowym, to się nie ucieka? Nic nie widzę. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Fajnie. Fajnie, że umrzemy. Chyba łomem się będzie szybciej biło. Boże, ty masz tylko 28 życia, naprawdę. Przecież z takim zapasem to my nic nie zrobimy. Umrzemy od razu. Nie.
Thanks. Thank God you showed up. Finally someone's dealing with those bastards.
A tam pierdzielisz.
The cops didn't lift a finger.
Dobra, skończ już. Nie obchodzi mnie to.
Somebody stop him for...
Tom, those bastards have heaters. Forget the baseball bats. It's like...
No masz jedno życie? Naprawdę? Poli! Poli! Nie!
Let's do it. And remember, Tom, no shooting.
Zabiję cię! Jeszcze raz spróbuj zginąć.
Hey, pal. Don Salieri sends his regards.
Go ahead. I'd really love to hear it.
Go down.
Everybody here now!
Dobra, nie jest źle. Jakoś przeżyliśmy pierwszego gościa. Nawet sporo życia zostało. Teraz pomału. Chodźcie tutaj. Nie za daleko. No nie biegnij tam!
Now! Break your face!
Oh! Oh!
God!
Dobra, ja tam przeżyję. Poli, ciukaj ich! Nienawidzę bić się kijem baseballowym. To jest straszne. O, kaset. Dawaj! Teraz się uda. No, bij! Szybciej. Dobra. Lecimy dalej. Mamy tyle samo życia. Mam nadzieję, że tak szybko nie zginiesz tym razem. Dawaj, biegnij. Biegnij, Tommy.
Thanks. Thank God you showed up.
Nie za maco.
Finally someone to deal with those bastards.
No dobra, no już to mówiłeś. Ej, op!
Somebody stopped in for a
Tom, those bastards have heaters. Forget them.
Uwaga teraz. Wow, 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 naboje się skończyły.
Fine.
Czasami dochodzę do wniosku, że ten Poli nikogo nie zabija nawet. To jest straszne. Dobra, tak to mniej więcej miało wyglądać na samym początku. Dobra, dostałeś w jądra. Wow, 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 wow! Szybciej! No! Boże, uciekaj. Ja też jeszcze umrę.
Be a man, come on out.
No Poli, jeszcze raz się nasuniesz na strzał, to cię zabiję! Nie ogarniasz tego?
What are you trying to pull here?
I'm trying to kick your ass out of this part of town.
These guys are mafia, Johnny. Let's hit the road.
Oh, shit. Quick, get to the car. We gotta get him.
Szybko do samochodu! Do samochodu! Dawaj, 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 no szybciej! Dawaj! No nie mogą nam uciec! No dawaj na gaz! Yeah, udało się, dobra. Pff, przekroczenie prędkości.
Now you really got me pissed.
Dawaj! Boże święty. Udało się.
Going now!
A, udało się. Heee.
You can't feel sorry for these animals. He'd shoot you in the back the first opportunity he gets.
I thought about what my mother or Sarah would do if they saw me there.
This one's finished. One less to worry about. Why you standing there with that look on your face? Remember? Those guys wanted to do your girl yesterday. You better get used to it.
I got used to it.
Uhu, fajnie. W końcu coś odblokowałem. O, nie, ksiądz, nie, nie! Tak się nie może skończyć. To będzie straszne. Dlatego... Ach, zatrzymałem w idealnym momencie. Dobra, na dzisiaj to by było na tyle, tak więc cześć, trzymajcie się, na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę plus komentarz, jakikolwiek, nawet doniczka.